Jest takie powiedzenie, uczymy się na czyichś błędach. Jest to z pewnością mądrość ludowa, tylko tak naprawdę ona jest też podszyta e, nauką, e, ponieważ pełno jest omawiania tych błędów w poradnikach, czy w dzisiejszych czasach w wideoporadnikach. I możesz się zastanawiać, dlaczego błędy przykuwają tak naszą uwagę. Otóż dzieje się tak dlatego, że umysł wyszukuje pewnych zagrożeń i, i, i stara się chronić nas przed nimi, dlatego jeśli rzeczywiście tak jest, no to wykorzystajmy to. I jeśli prowadzisz biznes, to z pewnością potrzebny Ci jest skuteczny marketing, bo tylko wtedy Twój biznes ma szansę generowania dodatkowych środków, żeby na przykład je inwestować w nieruchomości. A wracając do błędów, mogę Cię zapewnić, że błędy popełniają zarówno i giganci, jak i też i małe firmy. Dlatego trzydziestego pierwszego sierpnia na spotkaniu Asbiro w Sheffield podam przykłady zarówno gigantów jak Santander, ale też firmy budowlanej z Londynu, ponieważ wiem, że z tej branży jest bardzo dużo uczestników spotkań w Sheffield. Oczywiście poruszę też mnóstwo innych przykładów i, i przypadków, tak, żeby rzeczywiście maksymalnie Cię ochronić przed różnymi niespodziankami i zakusami, które czekają za rogiem, kiedy prowadzisz swój biznes. A dlaczego warto być trzydziestego pierwszego sierpnia w, w Sheffield? Dlatego, że jeśli zastosujesz się do tych przypadków i rzeczywiście nie będziesz tych błędów popełniać, to wówczas tak naprawdę zmniejszysz tą różnicę pomiędzy tym, jaki biznes prowadzisz teraz, a jak chcesz, żeby Twój biznes tak naprawdę wyglądał i tak naprawdę jak chcesz, żeby Twój biznes zarabiał, bo właśnie wtedy wygenerujesz te środki, które potrzebne Ci są na inwestowanie, na przykład w nieruchomości. Dlatego serdecznie zapraszam. trzydziestego pierwszego sierpnia Sheffield.